Witaj, drogi widzu. Ja jestem Rafik, a to jest film pod tytułem Mapa na szybko, czyli co? Czyli moje zmagania w GNC Editorze. Zapraszam. Tematem dzisiejszego odcinka będzie, tak jak widzicie, tak jak zobaczycie za chwilę, stawianie nowej brykietowni i potem jeszcze kilka, kilka prac, ale po kolei. Czyli zaczynam klasycznie od wypierdzielenia wszystkich starych obiektów, czyli baliki, no i potem wymazywanie trawy, tak dalej. No to dość monotonne, no ale musicie to obejrzeć. Mam nadzieję, że mój komentarz troszkę umili wam czas. Dobra, no. Wypierdzieliłem całą tutaj trawę, teraz całą teksturę betonu, żeby mieć klarownie, jasno, przejrzyście. I teraz będę mógł na nowo jakby nakładać, co właśnie robię. Tutaj widzę, że wiata się zakłada jedna na drugą, no ale dobrze, schowałem pod mapę. I teraz wyciągam triggery. Na razie wstawiam, jak widzicie, tam w to bajorko, żebym potem nie musiał tego szukać, a tak będę pamiętał. De facto, teraz taka ciekawostka malutka. Cały ten materiał nagrałem jakiś tydzień temu grubo i tak mi zaległ na dysku z racji, że miałem sprawdzian z przyórki i nie mogłem dla was tego filmiku zrobić, no ale teraz postanowiłem sobie, że wrócę do tego, no i tak więc wróciłem i komentuję to po raz drugi dla was, ale to już długa historia. De facto w tym momencie mapa się już bardzo dużo zmieniła, co mam nadzieję niedługo wam pokażę na jakimś materiale. No ale teraz wróćmy do tematu, czyli do stawiania brykietowni. Na szybko oczywiście. No teraz widzę tutaj, że wypełniam betonem cały plac, by to miało ręce i nogi, tak jak w prawdziwym skupie bel przystało. Porządna firma, wybetonowali, było ich stać, wybetonowali sobie. No i troszkę zabrudzeń. Z racji, że ktoś tutaj jednak przyjeżdża, będę ja przyjeżdżał, będziesz ty przyjeżdżał, drogi widzu, jeżeli trafi cię ten zaszczyt, że będziesz grał na tej mapie. No, mam nadzieję, że trafi i to całkiem niedługo. Dobrze, co dalej? Wybrałem sobie asfalt, czyli short grass, ok. Czyli teraz ta porządna firma, ładnie przystrzyżona trawka w obejściu. Oczywiście troszkę zieleni, o którą tutaj ładnie dbają zatrudnieni ogrodnicy, czyli ładnie przycięte. Sraty taty.
No dobra, no wypełnione shortgrassem. Oczywiście też zważam uwagę na to, że kiedy się dodaje takiego shortgrassa, to niekiedy przebija przez budynek, dlatego no, mi się strasznie to nie podoba, kiedy powiedzmy trawa nagle wam rośnie w środku i powiedzmy robię tę trawę sobie tak blisko budynku i potem wjeżdżam do środka do budynku i wtedy ją kasuję, żeby była jakby blisko budynku, ale żeby nie było jej w środku. No. Dobra, i tak, wstawiłem tą... Nie nazywajmy już tego brykietownią, nazywajmy to skupem bel. Okej, nazwijmy to skup bel. No i teraz tak, skończyłem wstawiać tą zabudowę w zasadzie, de facto, którą przygotował mi Gimcio. No i teraz postanowiłem, mówię, no tak robiłem ile ta mapę, no tak z pół godzinki mi to zeszło. Mówię, zrobię coś jeszcze. Mówię, no to patrzę tutaj obok te pole. No mówię, te pole ni w pi, ni w oko nie pasuje. No to mówię, kasacja. No i zaczynałem tutaj teraz wygładzać. Czyli tak, dziurka, po brzegu jakieś wzniesienia. No i teraz troszkę tym popagruję. Jeszcze tu widzę, zostały te granatowe kwiateczki. I one chyba tak zostaną. Ale to będzie las. Już wam zaspoileruję, no sorka. Nie wytrzymałem. Przecież de facto już był screen na Facebooku z tego lasu, więc możecie teraz zobaczyć na żywo przebieg produkcji. No. Tutaj się nawyginałem z tym terenem. Ale właśnie taka rada ode mnie. Jeżeli chcecie coś pofałdować, to ja zawsze odwołuję się do tego, co zawsze na geografii nauczyciele mówią, czyli o tym tam nakładaniu się płyt tektonicznych, coś takiego. I ja wychodzę z założenia, że trzeba zrobić powiedzmy jakiś rów, może być on tak zagięty i obok tego naszego rowu wygiętego, który zrobimy, robimy obok zaraz, równolegle z tym, który zrobimy, jakby garb. I wtedy mamy tak, prosty teren, potem leci do góry, bardzo w dół i leci z powrotem. I mamy taką parabolę jakby. No i potem ja to wygładzam. I tak w zasadzie na takim schemacie wszystkie fałdowanie terenu robię. Znaczy zazwyczaj, no chyba że coś nie pasuje, to troszeczkę inaczej. A teraz tutaj widzę, podpierdzielam jakieś drzewko z tego tam lasu centralnego, którego niedługo będziecie mogli się spodziewać przebudowy. Sorry za spoilery, ale nie mogę się dziś coś powstrzymać. No i teraz na szybkiego, czyli Ctrl B i tutaj z kontrolem sobie tutaj powielałem te drzewa. O tym już mówiłem na poradniku bodajże. A może i nie. Dobrze, teraz wziąłem sobie świerka.
No i oczywiście w liście Sinograph ja tam sobie porobiłem takie transformy, żeby mieć porządek, żebym mógł w razie czego jednym kliknięciem wypierdzielić cały las. Tak więc warto o tym myśleć, jeżeli się robi mapę, aby w miarę trzymać porządek w tym, co robicie. No i teraz ja już klaruję się roślinność leśna. Dobra, wymazane. No i teraz wypadałoby zrobić jakąś taką drogę, taką na szago przejazdową. No i to troszkę dirtu. I taki łącznik z drogą od strony biogazowni. No ale to za chwilę. Co teraz biorę? Teraz biorę jakiś inny rodzaj świerku. Na to wychodzi. No, coś tu zaznaczam. No i teraz jakby taka urozmaicenie. Dobra, pourozmaiciłem, powiedzmy. Spójrzmy, no w sumie de facto już daleko dotrwaliście w tym nudnym odcinku, więc już możecie napisać komentarz. Chwileczkę, wymyślmy test na komentarz. Błotniste błotko XDDD. Powiedzmy, to będzie klucz dzisiejszej minigierki. I ewentualnie możecie dodać coś od siebie. Także będzie mi miło, jeżeli jednak poświęcicie tą chwilkę i napiszecie jakiś komentarz. To naprawdę cieszy mnie jako twórcę, kiedy mogę sobie coś przeczytać i powiedzmy coś miłego oczywiście, no, ale oczywiście też konstruktywna krytyka także jest mile wskazana, bo wtedy mogę coś tam poprawić. No wiecie, o co chodzi. A, wypełnienie trawką. No i tutaj już powoli nam ten las nabiera rumieńców, powiedzmy. No i teraz tutaj robienie miejsca na drogę. Swoją drogą, jeżeli byście chcieli kiedyś live streama, to też dajcie znać, bo no tam nie byłoby problemu odpalić, a zawsze można sobie porobić mapkę. Więcej mapki, więcej robienia mapki, to szybciej będzie mapka. Dość logiczne. Dobra, tutaj musiałem troszkę ukraść tego pola, żeby mieć miejsce na drogę. No i tutaj kasacja trawy. Trafa wykasowana i dróżka. I mamy tutaj tajny skrunt.
No i co takie pierdoły będę poprawiał. No za chwilę do czegoś ciekawszego przejdziemy. No ale jeszcze chwilkę. Taki naprawdę, to był totalny spontan to, co robiłem na tym. Po prostu mówię, nagram sobie odcinek mapy na szybko i zrobię, wstawię tam ten skup słomy. No i wstawiłem, doszedłem do wniosku, że będzie to za krótkie i tak mnie chyciło, żeby tutaj lasek zrobić. No i popłynąłem, powiedzmy. Co dalej? No tutaj widzę jeszcze kolejne doprawianie trawą. Teraz w tym momencie już do takiego jakby, do tej roślinności leśnej, takiej dekoracyjnej, o powiedzmy, doszły takie nowe krzaczki, których jeszcze tutaj na odcinku nie zobaczycie, ale które już są wstawione, tak więc jest jeszcze jakby bogaciej, nie wiem, czy to jest dobre słowo. Mapa jest bogatsza w urozmaiconą roślinność, o, tak powiedzmy. Tutaj teraz jeszcze czystki, czyli sobie szukam tekstury, które jakby reprezentują te budynki. No i je usuwam, żeby tutaj zbędnie nie obciążać mapy w wagę. Bo w zasadzie chyba, jeżeli chodzi o wydajność, to chyba nie ma znaczenia, tylko po prostu waga mapy jako pliku, jako archiwum czy coś. Dobrze, co teraz? Latam, latam. Chyba szukałem inspiracji, żeby jeszcze coś ewentualnie podpierdzielić. I podpierdzieliłem, tak, podpierdzieliłem te takie... To chyba jest na kwiatki jakieś, czy na sadzonki, taki tam korytko. I co? I tak sobie lecę. O i chyba chciałem w tym skupie coś znaleźć. I patrzę i mam długą trawę. I w ogóle mówię tak... Natchło mi mówię, a poprawię tutaj troszeczkę. Troszkę swojej inwencji twórczej dołożę tutaj do pracy Gimcia. No i tak mówię, zacznę od shortgrassu, bo takie zamierzenie było od początku poprawiania góral, żeby pokazać, że te obiekty, które mamy tutaj przyjemność odwiedzać, czyli różnego rodzaju skupy i tak dalej, powinny być zadbane, czyli ta trawa powinna być przystrzyżona. No i myślę, że shortgrass jakby odzwierciedla w jakimś tam stopniu przystrzyżoną trawę, czyli ingerencję miejscowych tutaj pracowników bądź ludzi w wygląd jakby tych placówek. No nieważne, może troszkę pogmatwałem teraz. Co tam, powieliłem kontenerki, żeby tutaj było troszeczkę ciaśniej. Krzaki wypierdzieliłem. No i mówię, postawię jedno wielkie, potężne drzewo, które jakby podkreśli tutaj ten placyk.
No i znalazłem. Znalazłem jakiś dąb, tak? Troszkę mi tutaj teraz miga, ścina, ale no nieważne. Szukałem, szukałem, no mówię, znalazłem. Dobra, mam drzewo, postawiłem drzewo. Czemu mówię drzewo? No jakoś tak. Mogę mówić drzewo, jeżeli komuś przeszkadza. Bo jeszcze pomyślicie, że mam wadę wymowy. Nie no, już tak źle nie jest. No i tutaj te takie ograniczniki, które nam wyznaczą trasę, którędy mamy jechać, żeby się w razie nie pomylić, w razie W. A, tutaj zapisuję mapę. Tak, no swego czasu nauczyłem się na błędach swoich, że nie warto robić kilka, no powiedzmy kilka godzin, może nie, ale długi okres czasu. Nie warto robić mapę przez długi okres czasu, nie zapisując jej, bo to się może skończyć tragicznie na psychice twórcy. Naprawdę, nie polecam. Jeżeli chcecie robić mapę, to naprawdę polecam zapisywać co jakiś czas, zaoszczędzicie sobie nerwów w razie czego, w razie gdyby Gens Editor zrobił wam niespodziankę. A więc tutaj dalej wypełniam shortgrassem. No tak więc zapamiętajcie tę radę, bo to jest dość istotne, jeżeli chcecie zostać mapmakerem. Dobrze, widzę, że zaraz tutaj będę miał skończone, tak więc ja powoli już będę zaczynał mowę końcową. Jeżeli podoba Wam się taka forma odcinków, to możecie dać znać, możecie edytować ten komentarz, jeżeli już napisaliście, ten naszej minigierki. I oczywiście like także pomaga jakby pozycjonować filmy, czyli być może kiedyś dotrę do większej liczby osób, co także mnie ucieszyło. Tak więc dzięki serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach z gry Farming Simulator, bądź być może także z innych. Na razie.